Siema, witam w kolejnym odcinku na arabskim serwerze. Lecimy sobie dalej. Dzisiaj 75 poziom dobity, co oznacza jedno.
Dzień dobry.
Pupile, które właśnie w karczmie sobie zdobędę. A druga też ważna i fajna sprawa, no tutaj są 3 grzybki w kalendarzu, a to oznacza, że ja dostanę aż 25. Także na free to play to jest mega, mega bonus. Życzę wam, żebyście też trafiali takie kalendarze tylko. No i co? Przechodzimy sobie do karczmy. Wydaje mi się, że po pierwszym zadaniu już dostanę chyba środowisko. Nie jeszcze, okej, dobra. Czyli muszę je troszkę poszukać w takim razie. Quest sobie ogólnie mogę troszkę poskipować, już widzę też właśnie wleciało. Tutaj też drewno leci, bo jest evencik fajny, w ogóle są bardzo fajne eventy. Do pupili za chwilę przyjdę, no dobra, już nas przeniosło. Także co ja dostałem? Dostałem zębika, którego mogę znaleźć nocą, więc spoko, bo teraz jest dzień, więc będę łapał te, co mogę znaleźć za dnia. Trafiłem takich, ok. <clears throat> Dobra. No to co ja mogę trafić? Nigdylandia, bo od razu je sobie dzisiaj też połapię. Erogenia. Też Erogenia, czyli dwa razy, dobra, to muszę pamiętać. Step strapionych. Tutaj akurat dwóch na noc, więc unlucky. Wyspa Trupiego Łba.
Dzień dobry.
Dobra, generalnie połowy już nie pamiętam, ale coś tam sobie poskipuję i no jakoś się zaraz trafi.
Dzień dobry.
No a właśnie questy mogę sobie skipować, bo Dziewicz Kanion był, czy nie? Chyba nie. Questy mogę sobie skipować, bo z kodziku właśnie na Elevator dostałem 100 klepsydr również, także bardzo fajnie.
Każdego dnia coś nowego.
I tych questów będę mógł sobie troszkę poskipować. Dobra, jest pupil na zręczność. Drewna z tego co widzę leci po 20 tysięcy. Twierdza za 21 godzin, czyli no jutro już będę łapał większe te paczki surowców, więc też git.
Szukam wyłącznie najlepszych.
Jest i Nigdylandia i Erogenia. Upewnię się tylko co do Nigdylandii. Dobra, to wezmę sobie po prostu, bo jest krótszy quest.
Dzień dobry.
Pyk. Czyli tak, zostało aktualnie Erogenia raz, step strapionych i wyspa, czyli 3.
Porozmawiajmy.
Ok, wyspa już jest i step strapionych też jest, więc wezmę sobie więcej expa. Kurde, nawet grzyby też ładnie lecą.
Musimy pogadać.
Dobra, czyli step strapionych jeszcze.
Porozmawiajmy.
Kurde, moja pamięć zawodzi. Zawsze mam z tymi pupilami problem, nie? Jak sobie wejdziecie na jakiś inny odcinek, to zaczynam pupile, zaczynam je łapać, to tak samo. Dosłownie.
A, Erogenia i step strapionych po prostu. No dobra, to git. No, także te pupile sobie połapię. I po nich będę jakiś loch robił prawdopodobnie. Bo trafiłem też epika ostatnio.
Dzień dobry.
Także coś tam się podmieni. Dostałem właśnie takiego fajnego. Czarny klejnot też już czeka tutaj w kolejce, także to sobie za chwilę zamienię. No i potem też po lochu sobie pójdę do Hellevatora. Dobra, jest poziom.
Dzień dobry.
No i potrzeba jeszcze Erogenii jeszcze raz. Ogólnie przez weekend planuję robić po 3 paski, no bo jest event na grzyby, więc to bardzo dużo się zwróci, zwłaszcza że już mam wszystkie zaklęcia od wiedźmy. No prawie wszystkie. Teraz mam wszystkie. Więc tutaj jeszcze dodatkowa szansa na grzyby, także no myślę, że na spokojnie można robić po 3 paski, nie będzie problemu. Jakoś to się tam fajnie zwróci. No i też lecą jednak te surowce do twierdzy, więc to moim zdaniem się bardzo opłaca. Tak samo na europejskim sobie pocisnę, aczkolwiek europejski no nie dzisiaj na odcinku, a odcinek z europejskiego jutro albo pojutrze pewnie będzie.
Witaj.
Także też już niedługo. Dobra, bo krainy Erogenii potrzeba, potem jeszcze wieczorkiem sobie bym resztę połapał. Jest kraina Erogenii, dobra. Biorę sobie w takim razie. Klata trafiła się jakaś słabsza, więc to mnie nie interesuje. I dobra, no to może w tym czasie co leci sobie zadanie, no to sobie podmienię ten pas. 73 wszystkie cechy. Czarny klejnot tutaj zakładam. Broń sobie też wymieniłem. Możliwe, że nawet 2 razy od poprzedniego odcinka, już tam nie pamiętam dokładnie, jaką ostatnio miałem. Jak chodzi o itemki w sklepie, to już wcześniej przyjrzałem. Nic ciekawego za bardzo nie było. Dobra, mam nowe pupile. Czy jest dzisiaj event na pupile? Chyba nie. Nie ma. A szkoda, bo bym dostawał jeszcze jedzonko z karczmy. To bym miał jakąś przewagę na start. Dobra, światło. Zrobię mrokiem, z tego względu, że mam 2 pupile po prostu. Kurde. Dobra, jednak nie zrobię. Myślałem, że 2 pupile to i na luzie sobie zrobię cyk pyk. A to jednak nie. Ale środowisko mogę chyba zrobić. Prawdopodobnie jak mam 2, to powinienem pokonać, mi się wydaje. Dobra, siedzi. Więc tutaj też będzie z tych środowisk dodatkowy exp. No i tutaj też mój błąd, zapomniałem, że ze środowisk leci też jedzonko. Więc bym mógł sobie tutaj od razu to karmić też. No i teraz na pewno bym wygrał z tą żeluzą. No ale trudno. Tutaj bez ciśnienia, także To nie jest jakiś duży błąd.
Koło fortuny czeka na
Koło fortuny, czy sobie będę kręcił dzisiaj? Możemy pokręcić. 17 razy za monety mogę zakręcić, a do wygrania no i surowce, i goldzik. Także no jest dosyć tego sporo. Chociaż w sumie surowce też lepiej jak mi się ta twierdza zrobi, nie? Więc dobra, to może w kolejnym odcinku. Jakbym zrobił w niedzielę odcinek, bym sobie nagrał, zobaczę. Także najwyżej w kolejnym odcinku, albo po prostu tam między odcinkami gdzieś sobie po prostu to zakręcę, jak będzie się bardziej opłacało. W ogóle widzę, że mam 113 tysięcy golda, więc to jest mega dużo. Także właduję sobie bo w statystyki za chwilę. Dobra, 40 sekund zadanka, tu jeszcze ataki próbuję coś znaleźć, ale kurczę, wszystko na czerwono jest. Także chyba nici, tutaj dwoma spróbuję i nawet tutaj przegrałem, no to unlucky tym razem. Dobra, 20 sekund, jeszcze coś miałem zrobić. A, w statystyki władować golda, dobra. No to sobie troszkę władujemy. Też SF Toolsa już mam w tyle odpalonego, także zaraz to sobie tam zobaczymy, jak się mają szanse na wygraną. Troszkę tego kryta też by się przydało. No i dobra, 1700 golda na razie sobie zostawię. Jest kolejny pupil, kolejny grzybek, te grzyby naprawdę bardzo fajnie lecą. No i dobra, skoro już wszystko mam zrobione, to mogę sobie na ręce uderzyć kogoś. No i co tam w lochach? Co tam w lochach? Zobaczmy sobie od razu. Zalogujemy się. Arabski serwer. I mam 57% na jadowitego smoka. Ok, no to jest dosyć sporo. Także przechodzimy. Jadowity smok. No i w zasadzie wystarczy pewnie, że się odrodzę. Będzie wygrana. No ale się oczywiście nie odrodziłem. Coś do odrodzenia nie siadają. No niestety. Ale dobra, no, zróbmy dzisiaj taki odcinek, że zaszalejemy troszkę. 25 grzybów z kalendarza, no to chyba można. Dobra, tutaj udało się wygrać i bez odrodzenia, więc bardzo fajnie. 77 poziom. I dalej tutaj też było 50 parę procent, więc może też byśmy spróbowali z 2-3 podejścia dosłownie. Pierwsze nie siadło, tak żeby odrodzenie siadło w razie co. Nawet bez odrodzenia też się udało, 78.
I dobra, bym musiał zobaczyć, jak tam to się dalej prezentuje. Kolejnych dwóch przeciwników. Bo się zastanawiam też, czy jestem w stanie wbić poziom 80, żeby sobie nowy loch odblokować na przykład. Chciwy gremlin 40, no to jeszcze by można. No i tutaj byłby epic za szczura, nie? Oj, w toksycznym drzewie potem mam 52% nawet. Także to byłoby dosyć spoko to pokonać. Czy kolejny loch jest od 80 poziomu? Tak, od 80, więc bym mógł znaleźć podczas zadania. Kurde, a zróbmy dzisiaj taki odcinek niby free to play, ale tak troszkę zaszalejemy. Wiadomo, to nie jest jakieś nie wiadomo jakie szaleństwo, bo tutaj szansa na wygraną jest <laughs> po 40%, nie? Ale no wiecie, o co chodzi. No, ale widzicie, jak te odrodzenia nie siadają, nie? Teraz siadło. Sobie zobaczymy już do końca. Na zwiadowców tak nie lubię walczyć, przecież to jest taki dramat. No i tu unik zrobił. Dobra, na szczęście się udało pokonać. Jest i 79 poziom. No i na tego maga mam jeszcze więcej, nie? Z tego, co tam było widać. Ponad 50. Do 35 grzybów. Powiedzmy, że sobie bym zjechał tak maksymalnie. Dobra, to już się udało. Poziom 81. No i co? No to teraz by się przydało szukać też tego klucza, nie? Wiem, że jeszcze tam muszę sobie zostawić troszkę
Szczególny dzień.
awki, żeby pupile połapać. Ale myślę, że bez problemu sobie zobaczę tylko mniej więcej miejscówki. Ma Evrens, muszę... A dobra. Na razie tego jest dużo, więc po prostu będę szukał, bo wydaje mi się, że ten klucz powinienem dosyć sprawnie znaleźć. Także no można powiedzieć, że dzisiaj odcinek na bogato.
Dzień dobry.
No i jest już kluczyk. Z grzybkiem nawet, więc w ogóle bardzo fajnie. I to jest 112 poziom przeciwnika, więc to nawet nie sprawdzam. Co prawda na styk wygrałem, ale klepiemy. 83. No i pewnie tego bym zrobił jeszcze. Zaraz zobaczymy. Brak miejsca w plecaku.
Do boju! Zdobądź chwałę dzięki orężu Shakesa.
Jest to trochę marnowanie grzybów, no bo mógłbym z darmowych, ale kiedyś trzeba zaszaleć, prawda? Także dobra, to sprzedaję. No i też jak będę miał wyższy poziom ogólnie, no to będę dostawał więcej expa z karczmy, więc gdzieś tam to odda. Dobra, tutaj odrodzenie siadło. No zobaczymy, czy się uda z wulkanicznym olbrzymem. Powinno, powinno. Tylko żeby bloka nie walnął. Dobra, siedzi.
84 poziom. No i na koniec bym chciał jeszcze zakończyć tym jaszczurem. Na niego teraz mam pewnie też jeszcze więcej procent. Jakbym przegrał teraz, to sobie statystyki troszkę podbiję. To zobaczmy na przyspieszeniu może. Wali te uniki niestety. A może, może, może. Odrodzenie nie siadło niestety. Dobra, także jeszcze sobie troszeczkę tutaj podbiję. No, także kurczę, potężne ekspienie. Zaczynałem z 75. Jak wygram, no to będę miał 85, nie? Także no kilka dobrze. A pomińmy. Dobra. I teraz powinien... Pół HP jeszcze zostało, kurczę. Już tak na pewniaka byłem, a tu... I sieci. Epic bez slota, kurczę. Też pas. No nic, także no Epic się nie przyda. Więcej szaleć nie będę już raczej. Sobie sprawdzę jeszcze szansę na wygraną. Ale no też nie ma sensu, no bo teraz sobie itemki będę mógł ładnie powymieniać. Będę dropił po prostu sporo lepsze. Czy to z karczmy, czy to ze sklepu właśnie. Zależy jak się tam trafi. 40%. No to też wiadomo, jest do sklepania, ale no nic na siłę myślę. Chociaż to kurczę też jest piąty przeciwnik. Dobra. Zrobimy dwa podejścia, proszę. Będzie do 30 grzybów. Bo to jednak ten epic mnie kurczę kusi. No jak się tak będzie blokował, no to ja mu za dużo nie zrobię. Dobra, bez odrodzenia nie da rady na pewno, to już widać. Kurczę. Dobra, to jest odrodzeniem. Mało życia, mało życia, jest szansa, jest szansa. Proszę, proszę. Siedzi. Jest epic ze slotem, super. 98, 98. Także bardzo fajny. Wrzucę na razie tutaj taki klejnot. To sobie zaczaruję od razu. A nie mam siana na razie, dobra. To najwyżej za chwilę, to sobie jeszcze chwilowo będę trzymał tego. A to na razie zostawię w ekwipunku tego epika. W sumie niedużo też brakuje do setnego poziomu, czyli do toalety, nie? Także dobra, my w ogóle jeszcze do elevatora nie zajrzeliśmy, a to jest taki trochę kluczowy element dzisiejszego odcinka też.
Dzień dobry.
Także już tam sobie zaglądamy w takim razie.
Chcesz zarobić?
I dobrze, że najpierw te lochy zrobiłem, bo co? A, no bo w elevatorze teraz mam większe szanse.
Bo tak to miałem właśnie tą walkę tutaj przegrałem na przykład. O, i plus dwa grzybki. Także spoko. Jak coś tu miałem 15 na 15, ale no z pół godziny temu jakoś atakowałem, także no dosłownie kilka minut może jakby straciłem, jak chodzi o te darmowe tikety, także to nie tak, że się zmarnowało kilka ich, tylko no parę minutek. Tutaj zaskoczenie, co to się dzieje, co to się dzieje? Zaraz sobie odbiorę też te paczki, a napiszę, zobaczycie na odcinku. No, także 11 poziomów w sumie wbiłem. Także giga dobrze. Jeszcze z tych walk pupili, jakiś tam loch może z darmowego podejścia wejdzie. Także no myślę, że 88, coś koło tego pewnie dobije. O, tu mamy przegraną, ale myślę, że to wypadek przy pracy, także no właśnie, tutaj tyle mi zostało HP. Czy na razie jeszcze można sobie to po prostu klikać. O, i kolejne dwa grzyby. O, to przegrana. Ale tutaj siadło już. Jak pytam, bo miałeś mniejszy ode mnie level, no ja wiem, wiem. Tutaj przed chwilą zostało wbite po prostu 11. A się pochwalę. Dobra, i jeszcze dwie tej walki zostały, chyba że za jakąś dostanę tiketa właśnie. Nie, nie ma tiketa, ale są szczęśliwe monety. Fajnie właśnie, że z Hellevatora też to leci. I tak jak mówiłem, to sobie zakręcę, jak już twierdza mi się zrobi. Okej, tu akurat nie udało się wygrać. To sobie zbiorę, bo jak będzie nowy dzień, to to i tak mi się zbierze, więc nie mam co czekać na twierdzę. Ale za to no jutro już jak będę czekał te parę go... O, święty Graal w ogóle, ale dzisiaj się dzieje w odcinku, ja nie wiem. No tak, bo 86 poziom, no to super. Bo to będzie godzina 8:11, no czyli po 8 będę sobie robił dopiero zadanka, tam wszystko. Zbierał te nagrody z elevatora i tak dalej, żeby to się nic nie zmarnowało.
Dzień dobry.
No i teraz jak mam już tego grala, to mogę sobie w końcu uzupełniać klaser tak już sensowniej. Teraz sobie po prostu wchodzę tutaj, patrzę, typ raz, 2, 3, 4, 5 itemów aż nie mam. Więc sobie atakuję, cyk, pyk, plus 5. Bo tak to do tej pory po prostu sobie to waliłem no tak randomowo, ataki z areny głównie. A i tak mi się udało zebrać prawie no 50%. Także no myślę, że giga dobrze. A teraz będę sobie po prostu ten dół klasera powiedzmy bardziej uzupełniał. Sobie znowu wejdę na tego typa. A, to jest już inny typ, bo to się zmieniło. No ale no widać tutaj raz, dwa, trzy, cztery, znowu 5 itemów. Aż sobie nick chyba zapiszę. FSOL. Bo po 5 itemów, no to 6 nawet, bo tu jeszcze pas. No to w ogóle bardzo dobrze. Także no myślę, że do końca dnia może z 5% nawet jeszcze bym sobie podbił. Zobaczymy. Na pewno do kolejnego odcinka będę miał tak z 60, jak nie więcej. Dobra, i tutaj ma Every, no to już potrzebowałem nocą. Noc na arabskim wychodzi na to, że jest od 16 bodajże. Także to sobie poczekam troszkę. I o tej 16 będę sobie dalej awkę robił. Do tego czasu może właśnie jeszcze te poziomy podbiję. No i klaser będę podbijał, także też jakiś dodatkowy exp, więc myślę, że spoko.
Dziś jest szczególny dzień.
Jeszcze 5 piw zostało. W sumie nawet 6, tylko muszę pas tutaj zaczarować. O właśnie.
Przedmiot jest zaczarowany.
No i myślę, że teraz będzie wszystko git. I jeszcze na koniec walka pupili. Uda się, żeby zrobić. Więc tak. 2 pupile, trzeci poziom. A mam 3 pupile. No ziemią na pewno to pokonam. No nie, no znowu ta żeluza, no. Dobra, ja już nic nie mówię, niczego nie jestem pewny, nie? Bo wiem, że mogłem poczekać tutaj na środowisko znowu, ale stwierdziłem, no nie, no jest przewaga, więcej pupili i ten. Dobra, więc to już po prostu będę czekał na te środowiska chyba i dopiero będę robił walki. Dobra, także w tym odcinku to na tyle. Dzięki za oglądanie, na razie, siemano.